Cześć, nazywam się Paweł i będę miał przyjemność poprowadzić Ciebie przez matematykę finansową, która jest obowiązująca na egzaminie maklerskim. Na początku od razu bardzo ważne zastrzeżenie odnośnie samej matematyki. Jeżeli matematykę miałeś dawno temu w podstawówce albo w liceum i kojarzysz matematykę finansową z czymś trudnym, całkami pochodnymi, może jakimiś składkami aktuarialnymi, to chcę Cię bardzo szybko uspokoić, nic takiego nie będzie. Matematyka finansowa na egzaminie maklerskim to dodawanie, mnożenie, dzielenie, tego typu bardzo proste arytmetyczne przekształcenia. I matematyka to także kilkanaście zadań, które możesz prawie na pewno zrobić dobrze, a w związku z tym mieć naprawdę dużo punktów z absolutnie pewnego i jak się jak zobaczysz po zajęciach, bardzo prostego działu. Ja sam jestem też maklerem papierów wartościowych od dwa tysiące siódmego roku i od tego czasu też prowadzę zajęcia związane właśnie z przygotowaniem w części matematycznej do egzaminu maklera papierów wartościowych. Tą całą swoją wiedzę, doświadczenie, rozwiązane egzaminy staram się w to wideo wpleść, abyś był w stanie najlepiej przygotować się do egzaminu maklerskiego, który już niedługo przed Tobą. Jeżeli chodzi o samym egzaminie, to nie będę o nim opowiadał podczas tego wideo, jest specjalny przygotowany materiał odnośnie tego, jak się przygotowywać, jak się uczyć. To wideo też jest na portalu V O D, więc jeżeli będziesz tylko zainteresowany, to śmiało sobie je obejrzyj. Warto zobaczyć, jakie są najpopularniejsze błędy, jakie są strategie egzaminacyjne i czego na egzaminie zdecydowanie robić nie warto. A my tymczasem przechodzimy już dokładnie do matematyki finansowej i do przeglądu tego, co będzie nam towarzyszyło podczas tych zajęć. Najważniejsza sprawa to taka, że będziemy przechodzili przez poszczególne bloki materiału, bazując na poprzednich przerobionych materiałach. Czyli innymi słowy, warto oglądać te zajęcia od początku do końca, a nie na wyrywki, dlatego że to, co zrobimy na początku, czyli stopy zwrotu, odsetki proste, a potem wartość pieniądza w czasie, to wszystkie te elementy będą nam potem potrzebne w rentach. Potem te renty wykorzystamy do metody oceny efektywności inwestycji, a więc do wszystkich rzeczy, które też na egzaminie są testowane i zakończymy to ocenami, oceną projektów inwestycyjnych za pomocą tego, czy się opłaca, czy się nie opłaca w jakiś projekt wejść, więc będziemy sobie to wyliczali. To wszystko jest nam potrzebne do tego, żeby zdać egzamin maklerski, bo jak zobaczysz, no mamy jedno zadanie z danego bloku, potem jedno tu, jedno tu, potem co najmniej jedno tutaj. De facto z każdego bloku wypadają jakieś zadania, więc znów każdy blok jest istotny, jeżeli chcesz zdobyć dużo punktów na egzaminie maklerskim. Ale zobaczysz, będzie to bardzo proste, jeżeli tylko nauczymy się paru podstawowych chwytów i trików, które są na egzaminie sprawdzane. Do tych zajęć też bardzo ważne jest, abyś miał dwie rzeczy. Po pierwsze, abyś miał kalkulator. My z takiego kalkulatora też będziemy korzystali. Ja go będę wyświetlał, żeby można było sobie coś policzyć. Oraz druga sprawa, musisz mieć tablice matematyczne, które również dostałeś w naszym pakiecie egzaminacyjnym i te tablice też będę wyświetlał, pokazując, co w nich szukamy i co nam się konkretnie może przydać. Więc będziemy z tych wszystkich rzeczy korzystali, a do tego wszystkiego będziemy oczywiście rozwiązywali dużo zadań. Przed nami blisko pięćdziesiąt zadań, trochę ciekawostek, trochę niespodzianek, więc mam nadzieję, że będziesz się przede wszystkim dużo uczył, ale dodatkowo dobrze bawił podczas tych zajęć z matematyki finansowej. Jeżeli będziesz miał jakieś pytania, to pamiętaj, żeby je zadawać na przykład na grupie na Facebooku albo napisać do mnie bezpośrednio. Ten mail i wiadomość też będzie po drodze w trakcie trwania naszych zajęć. Zatem przejdźmy już do konkretów i do wprowadzenia podstawowych oznaczeń, które będą nam potrzebne na naszych zajęciach. Na początku będzie bardzo prosto. Zobacz proszę, że musimy wprowadzić następujące oznaczenia. Po pierwsze, będziemy oznaczali przez R tak zwaną stopę zwrotu, a więc będzie to return, a więc to ile zarobiliśmy. To ile zarobiliśmy, to będzie nic innego jak zysk podzielony przez inwestycje. No ale powstaje pytanie, dobra, co to jest ten zysk, co to jest ta inwestycja w ujęciu takim, żeby można było to wyliczyć. I to jest bardzo prosta sprawa, no bo nasz zysk to jest po prostu różnica cena sprzedaży minus cena kupna. I to jest to, ile zarobiliśmy. No oczywiście, jeżeli sprzedaliśmy taniej niż kupiliśmy, to w ekonomii mówimy, że mamy zysk ujemny. No to dalej dobrze brzmi, prawda? To jest dalej zysk, tylko tyle, że jest ujemny. No ale oczywiście w takim normalnym ujęciu byłaby to strata, kiedy sprzedajemy taniej niż kupiliśmy. Inwestycja w tym naszym ujęciu będzie niczym innym jak ceną kupna. I to jest to, ile zainwestowaliśmy. W ten sposób jesteśmy w stanie łatwo wyliczyć, jaki jest nasz zysk z inwestycji lub też jest, jaka jest strata w porównaniu w, w ujęciu procentowym. Bo pamiętaj, że mówimy tak na dobrą sprawę o stopie zwrotu, czyli o tym R return. To, co napisaliśmy tutaj, dotyczy oczywiście bardzo prostego przypadku, takiego, w którym mamy dziś i dziś mamy cenę kupna i mamy za jakiś czas i tutaj mamy cenę sprzedaży. No i w trakcie trwania, jak się nic nie działo, to nasza stopa zwrotu będzie obliczona poprawnie. Ale jeżeli po drodze wydarzyłoby się cokolwiek, co sprawiłoby, że byśmy dostali pieniądze, a więc moglibyśmy dostać dywidendę, moglibyśmy dostać kupon z obligacji, moglibyśmy dostać jakiś cash flow, moglibyśmy dostać jakąś płatność. No i jak to nazwiemy, nie ma żadnego znaczenia. Ważna jest natomiast jedna rzecz, że gdy coś takiego się pojawia w toku życia naszej inwestycji, to wpływa to na naszą stopę zwrotu. A wpływa w bardzo prosty sposób, bo wtedy, żeby wyliczyć poprawnie stopę zwrotu, to trzeba oczywiście dalej mieć cenę sprzedaży minus cena kupna.
Ale naszą stopę zwrotu powiększa ten przychód, ja go na razie tu nazwę dywidendą, a dzielimy to oczywiście przez cenę kupna. I w ten sposób wyliczamy poprawnie stopę zwrotu w sytuacji, kiedy mieliśmy po drodze jakieś przychody. To, jak możesz zobaczyć, ten sposób liczenia ma pewien mankament, bo gdybyśmy tak liczyli każdą stopę zwrotu, to stopa zwrotu za jeden dzień, za jeden rok, czy za jeden wiek, sto lat, wypadałaby tak samo. No a ty byś chciał zarabiać na przykład dziesięć procent w dzień, dziesięć procent w rok, czy dziesięć procent w sto lat. No, mając tylko informację, że zarobiliśmy dziesięć procent, nie wiadomo byłoby, czego to dotyczy, gdybyśmy liczyli stopę zwrotu w ten sposób. Więc my będziemy w trakcie naszej, naszej nauki uczyli się, jak poprawnie wyliczyć stopę zwrotu w trakcie tego, jak ta inwestycja trwa. No i oczywiście ta inwestycja, gdy będzie trwała krócej, stopa zwrotu będzie, stopa zwrotu będzie wyliczana trochę inaczej, gdy będzie dłużej, będzie wyliczana trochę inaczej, ale będzie wyliczana w taki sposób, żebyśmy byli w stanie porównać te swoje inwestycje pomiędzy poszczególnymi elementami, pomiędzy poszczególnymi okresami. Zanim przejdziemy do konkretów i do zadań egzaminacyjnych, obliczeniowych, które są zawsze na egzaminie, to na początku jeszcze na rozgrzewkę sprawdźmy, czy dobrze nam się liczy, bo liczenie na matematyce będzie bardzo istotne. Zróbmy prosty przykład na rozgrzewkę. Kupiłeś akcję K G H M za sto dwadzieścia złotych. Dostałeś trzy złote dywidendy, a zaraz potem sprzedałeś za sto dwadzieścia pięć. Jaki jest zysk nominalny, a jaka jest stopa zwrotu? No pewnie zysk nominalny będziesz liczył bardzo prosto, no bo to jest oczywiście cena sprzedaży sto dwadzieścia pięć. To, co dostaliśmy po drodze, czyli te trzy, minus sto dwadzieścia. No, czyli nasz zysk nominalny to po prostu osiem złotych. Banalna sprawa. A jaka jest stopa zwrotu? No to oczywiście jest nasz zysk, czyli to, co wyliczyłem tu po lewej stronie, a więc osiem, podzielone przez ile? Mam nadzieję, że wiesz doskonale, że sto dwadzieścia. No bo to jest nasza cena zakupu. No i tego już w pamięci nie policzymy. osiem podzielone na sto dwadzieścia, więc musimy przejść do naszego kalkulatora, który, przypomnę, także dostałeś w naszym pakiecie egzaminacyjnym oraz dostaniesz go na egzaminie. Na egzaminie nie można nic swojego wnosić, ale kalkulator dokładnie taki dostaniesz. No to policzmy. osiem podzielone przez sto dwadzieścia. Wychodzi zero przecinek sześć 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 sześć. Czyli już w ujęciu procentowym będzie to sześć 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 procent. Oczywiście odpowiedzi na egzaminie nie będą wyglądały w ten sposób, że sześć, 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 sześć i tak dalej. Odpowiedzi będą skończone, więc będą zaokrąglone do któregoś miejsca. Na przykład do tego miejsca zaokrąglenie to byłoby sześć przecinek sześćdziesiąt siedem procent. I takich zaokrągleń będzie na egzaminie dużo, więc tylko przypomnijmy sobie szybko, jak dobrze zaokrąglać. Mam dla Ciebie taki specjalny przykład. Wychodzi na Ciebie, na Ci na kalkulatorze coś takiego. cztery przecinek pięć, a potem wychodzi cztery, pięć i powiedzmy cztery, żeby było ciekawiej. I wymagane jest zaokrąglenie. No to zróbmy na początek taki przykład z zaokrągleniem, tylko przypomnijmy sobie jeszcze zasady zaokrąglania. Mam nadzieję, że pamiętasz, że zasada zaokrąglania polega na tym, że jeżeli jest cyfra od jeden do czterech, to zaokrąglamy w dół. A jeżeli jest cyfra od pięciu do dziewięciu, to zaokrąglamy w górę. Zasady są proste. Sprawdźmy zatem, czy uda nam się je wprowadzić w praktykę. Mamy nasz wynik cztery, pięć, cztery, pięć, cztery. I każą nam zaokrąglić, powiedzmy, do tego miejsca. Zatem Twoją odpowiedzią będzie cztery, pięć, cztery i teraz pięć. No, doskonale. pięć. Dobra, poszło super. To teraz sprawdźmy, a co w sytuacji, hmm, gdyby nam kazali zaokrąglić na przykład do tego miejsca. To wtedy Twoją odpowiedzią będzie cztery, pięć i pięć. Mam nadzieję, że tak powiedziałeś, no bo oczywiście mieliśmy wcześniej piątkę, a więc ta piątka powiększa nam e, zgodnie z zasadami tą czwórkę na piątkę. Idzie super, jak burza, więc żeby nie tracić czasu, zrać, zróbmy od razu jeszcze jeden przykład. Na przykład zróbmy go na czerwono i zrobimy tak. Każę Ci zaokrąglić do tego miejsca. Twoją odpowiedzią będzie cztery i jeżeli powiedziałeś sześć, to nie jest to dobra odpowiedź. Bo oczywiście jedyną możliwością jest tu pięć. Zaokrąglamy do tego miejsca, ale zawsze odnosimy się do wyniku bazowego. Oczywiście w wyniku bazowym to była czwórka, więc tutaj będzie piątka i w związku z tym to zaokrąglenie do tego miejsca po przecinku musi wynosić cztery, pięć. Dlaczego mogłeś powiedzieć sześć? No właśnie dlatego, że ja przed chwilą specjalnie wprowadziłem taką informację, że tutaj zaokrąglamy przy tej wartości do czwórki, więc mogłeś mieć przekonanie, że należy zaokrąglić to. A to nieprawda. Należy zaokrąglać tylko nasz bazowy wynik, nie można zaokrąglać po drodze, no bo wtedy niestety błąd zaokrąglenia może wpłynąć na, na nasz wynik. To ważne, to ważna wskazówka egzaminacyjna, bo będzie część zadań, w których jeżeli zaokrąglisz wyniki po drodze, wyjdzie Ci zły wynik i zamiast dodatnich punktów dostaniesz ujemne. Zatem ważna sprawa na egzamin, liczymy tak dokładnie jak się da, a zaokrąglamy na samym końcu. To ważne wprowadzenie do naszych zajęć matematycznych, a także jeszcze jedna ważna rzecz będzie nam potrzebna na naszych zajęciach praktycznie przez wszystkie zadania, które będziemy rozwiązywali, będzie nam potrzebna oś czasu. Ja będę jak mantrę powtarzał, że trzeba zacząć od osi czasu. Usłyszysz to wielokrotnie podczas tych zajęć. I teraz czym jest oś czasu? Żebyśmy sobie od razu wytłumaczyli, to jest oś na której jesteśmy w stanie narysować, zaznaczyć, gdzie pieniądze przepływają. Oś zawsze będzie wyglądała w ten sposób, że jest punkt zero i w tym punkcie zero zawsze stoimy my. To jest dziś. Dziś jest w punkcie zero. A tu będzie za jeden okres, tu będzie za dwa okresy, tu będzie za trzy okresy. No i będziemy coś z tymi okresami robili. Albo my będziemy szli tam, albo te okresy będą szły do nas. Będziemy mieli do tego specjalne narzędzia. Spokojnie, to będzie bardzo proste, ale bardzo mi zależy, żebyś już teraz rozumiał, rozumiała, że oś czasu rysujemy praktycznie do każdego zadania, zwłaszcza jak się uczysz. Jak już potem wszystko będziesz umiał, oś czasu nie będzie potrzebna, będziesz to robił w głowie, ale na początku do zrozumienia pamiętaj, tu jesteśmy my, tu jest za jakiś okres, za jakiś okres, za jakiś okres, jeden, dwa, trzy, ich okresów może być n, pięćdziesiąt, to nieważne. Ale ważne jest to, żebyśmy wiedzieli, że oś czasu na początku jest bardzo potrzebna. Skoro mamy już wprowadzone podstawowe oznaczenia, to możemy przechodzić do konkretów i do pierwszego typu zadań egzaminacyjnych.